Już od wielu lat rolety zewnętrzne cieszą się dużym zainteresowaniem ze strony inwestorów i chętnie montowane są zarówno w nowo powstających domach, jak i w tych istniejących, powstałych wiele lat temu. Zastosowanie rolet zewnętrznych może w istotny sposób utrudnić dostęp do domu i ochronić go przed włamaniem i nieproszonymi gośćmi. Zwiększa poczucie bezpieczeństwa i prywatności mieszkańców oraz pozwala na zaciemnienie pomieszczeń w ciągu dnia, co przydatne jest zwłaszcza podczas upałów. Docenią to również osoby, które pragną odpocząć po nocnej pracy. Rolety zewnętrzne mają także zastosowanie jako dodatkowy izolator cieplny w budynku. Osłaniają okna i drzwi, zwłaszcza w porach zimnych i przy dużym wietrze, jak również pozwalają na ograniczenie strat cieplnych energii potrzebnej do ogrzania budynku. Bardzo ważnym czynnikiem wpływającym na prawidłowe funkcjonowanie rolet zewnętrznych jest ich właściwy montaż, tak aby miejsce nad roletą nie stało się mostkiem termicznym, powodującym znaczące straty energii w domu. Montaż rolet poprzez przykręcenie nad otworem okiennym rolokasety w obudowie lub do ościeżnicy okiennej pod nadprożem. W tym przypadku rolokasety montuje się na elewacji domu i obudowę rolety można przykręcić bezpośrednio do elewacji. Ściany jednowarstwowe i ściany trójwarstwowe. Przy ścianach dwuwarstwowych, czyli z dociepleniem zewnętrznym, rolety montuje się do warstwy nośnej za pomocą specjalnych kotew dystansowych. Montaż taki można stosować zarówno w domach już istniejących, jak i w nowo budowanych willach. Pomimo tego, że jest to rozwiązanie proste i uniwersalne, nie zawsze jest wygodne. Wystające ze ściany rolety powodować mogą zaciekanie elewacji, jak również nie zawsze ładnie wyglądają na elewacji. Innym wyjściem jest montaż rolet do ościeżnicy okna i wtedy rolety wraz z prowadnicami mieszczą się w otworze okiennym, a tym samym nie mają większego wpływu na wygląd i estetykę elewacji. Rozwiązanie to powoduje jednak znaczne zawężenie światła otworu i zmniejsza powierzchnię przeszklenia okna. Dlatego też już na etapie projektowym powinno się uwzględnić prawidłowe usytuowanie nadproży, tak by w odpowiedni sposób zapewnić odpowiednie doświetlenie pomieszczeń. Najlepiej jest montować je w linii nadproża, wówczas łatwo jest je docieplić, nie zmniejszają też światła otworu i nie są widoczne na elewacji. Montaż rolet w gotowych samonośnych, prefabrykowanych nadprożach okienno-drzwiowych. W tym przypadku obudowę rolet stanowi już gotowa belka nadprożowa i wówczas takie rozwiązanie nie ma wpływu na ogólny wygląd domu. Jednakże w tym przypadku należy dokładnie wykonać izolacje cieplne, a w szczególności dodatkowo docieplić miejsce nad roletą. Nadproże takie trzeba dobrze zaprojektować, zwracając szczególną uwagę na rozmieszczenie w grubości przegrody zgodnie z zalecanym usytuowaniem ościeżnicy i sposobem docieplenia. Nadproża prefabrykowane stosowane do rolet wbudowanych pełnią funkcję jej obudowy i są elementem samonośnym, który wykorzystuje się przy rozpiętości do 210 cm. Mogą to być już gotowe rolety wbudowane samonośne, lub wykorzystuje się ceramiczne kształtki z wkładką termoizolacyjną. Niestety izolacyjność cieplna takich nadproży jest zazwyczaj niewystarczająca i trzeba je dodatkowo docieplić. Ważnym warunkiem jest również prawidłowe usytuowanie nadproży w ścianie, tak by odległość rolety od okna spełniała ściśle określone zalecenia producenta. Okazuje się bowiem, iż źle usytuowana roleta wbudowana powodować może znaczące straty ciepła w budynku. Dodatkowo trudno jest ją docieplić ze względu na brak miejsca na docieplenie. W wielu przypadkach gotowe rolety wbudowane posiadają dodatkową wkładkę docieplenia, ale nie zawsze rozwiązanie takie jest wystarczające i mogą powstawać niepotrzebne mostki termiczne. Istotne jest to szczególnie w przypadku ścian jednowarstwowych, na których nie ma dodatkowego ocieplenia zewnętrznego, gdzie można by było ewentualne braki izolacji uzupełnić. Rozwiązaniem jest uzupełnianie dodatkowym dociepleniem od wewnątrz. W ścianach jednowarstwowych nadproże powinno być usytuowane w osi ściany i zlicowane od zewnątrz z wieńcem stropu, tak by można było zastosować obustronne docieplenie. Ościeżnice okna montujemy bliżej środka ściany. W ścianach dwuwarstwowych nadproże montujemy w licu wewnętrznym ściany z lekkim przesunięciem na zewnątrz w stosunku do wieńca stropu i docieplamy go od zewnątrz, a ościeżnice rozmieszczamy wzdłuż krawędzi muru. Przy ścianach trójwarstwowych nadproże ustawiamy przy licu zewnętrznym ściany i łączymy z wewnętrznym nadprożem prefabrykowanym z wkładką izolacji termicznej w środku i z ościeżnicą okna w linii docieplenia ściany. Częstym problemem są okna narożne, gdyż w ich przypadku trudno jest zaizolować roletę wbudowaną lub gotowe kształtki. Wówczas nadproże takie powinno być optymalnie usytuowane, tak by można było zastosować ciągłą izolację, najlepiej obustronną, bez zbędnych ubytków. W każdym rozwiązaniu prawidłowo zamontowany płaszcz rolety powinien znajdować się w odległości od 2 cm do 3 cm od okna lub drzwi. W ścianach jednowarstwowych o grubości nie mniejszej niż 42 cm, warstwa izolacji zewnętrznej i wewnętrznej powinna wynosić od około 6 cm do 8 cm.
Przy zastosowaniu rolety wbudowanej z wkładką, ściana może być cieńsza, a izolacja może mieć wtedy od 2 cm do 3 cm. Przy ścianach dwuwarstwowych i dociepleniu zewnętrznym od 12 cm do 15 cm zarówno wieniec, jak i nadproże są optymalnie docieplone i nie trzeba już dodatkowego docieplenia przy rolecie wbudowanej, ale konieczna jest podmurówka z obu stron otworu dla stabilnego oparcia nadproża. W ścianie trójwarstwowej należy przewidzieć docieplenie o grubości około 8 cm w środku, a w przypadku braku miejsca niezbędny jest montaż rolokasety z wkładką termiczną. Reasumując, dobrze zamontowane rolety zewnętrzne zarówno montowane na elewacji, czy wbudowane powinny być odpowiednio dobrane i zaprojektowane do potrzeb i ogólnej architektury budynku, w optymalny sposób, tak by prawidłowo spełniały swoją funkcję i nie wpływały na ogólny wygląd i estetykę domu. Pamiętać należy również, aby stosować sprawdzone rozwiązania i certyfikowane produkty oraz materiały, a montaż wykonywać zgodnie ze sztuką budowlaną i przez doświadczonych wykonawców przy nadzorze osoby uprawnionej, co zagwarantuje nam prawidłową pracę rolet zewnętrznych na długie lata.